Przed chwilą, jak weszłem na Minecrafta, zobaczyłem oto ten totem. Czy to Herobrine? Chyba tak. Ale czy on naprawdę istnieje? Nie wiem. Wielu umarło. Ale ja go nie ujrzę. Gdyż myślę, że to będzie... Albo go ujrzę. Możliwe to będzie wytwór mojej wybujałej wyobraźni. Ale lecimy do przodu. I mam nadzieję, że możliwe, że coś znajdziemy. Więc lecimy. To mam jakieś przyjazne stworki. To... Coś mi uderzyło. I oto on. Ale to może był wytwór mojej wyobraźni. Ale nie jestem tego zbytnio pewien. Co się ze mną stanie? Czy umrę? Czy będę dalej żył? Czy nie? To się okaże już dzisiaj. Dobra, lecimy do przodu. Nie wiem, czy coś się stanie, czy nie. Lecimy! Mam nadzieję, że go tutaj nie będzie. I przecież nigdy nie był nawet. Coś mnie uderzyło, pewnie spadłem. I oto on znowu. A, co on zrobił? Nie! I poległem. Ale mam magiczny guzika respawn. Więc lecimy znowu do przodu. I nic nas już nie powstrzyma przed dojściem do prawdy, czy Herobrine naprawdę istnieje. Niektórzy mówią, że to jest brat Notcha. Chociaż niewielu się z tym zgadza. Ale lecimy do przodu. Może ujrzymy go i zabijemy. Albo może, że to wytwór wyobraźni i dlatego on tak znika. Ale nie jestem tego pewien. Nie ma żadnych dowodów, czy to on, czy ona, czy to jest prawdziwy człowiek, czy też duch. Ale wiadomo, że nawiedza bezbronnych Minecraftowiczów. Więc lecimy do przodu, najstraszniejsze rzeczy. Czy go ujrzymy, czy też nie. To już zależy od samego Herobrine'a i od nas. Czy go chcemy ujrzeć, czy wierzymy w to, czy chcemy mieć jeszcze więcej dawki adrenaliny. Zobaczymy, czy się pojawi, czy się nie pojawi. To naprawdę już nie zależy od was, tylko ode mnie i od niego. Lecimy. I jednak nic nie ma. Więc mam nadzieję, że już go nie spotkam. Mam nadzieję. Siema.